W jaki sposób przenieść biznes sieciowy do internetu i stworzyć sobie z tego całą taką maszynę marketingową? Ja nazywam się Paweł Grzech i od 2009 roku właśnie próbuję połączyć te dwa światy, biznesu MLM i marketingu internetowego. I co się okazało? Prawda jest taka, że nie wszystko, co działa w marketingu internetowym, możesz tak jeden do jeden przenieść do marketingu sieciowego. To nie wszystko będzie działać. I teraz to wideo nagrywam, można powiedzieć, w czasach kryzysu, w czasach kwarantanny. I teraz właśnie okazało się, że biznes sieciowy, biznes MLM jest bardziej odporny na takie kryzysy, takie stany kryzysowe niż większość biznesów na rynku. I druga sprawa, którą zaobserwowałem, to jest to, że właśnie w tym momencie mamy taki duży popyt na zarabianie w domu, zarabianie w internecie i bardzo dużo osób właśnie kieruje się w stronę marketingu sieciowego i większość właśnie takich liderów, którzy nigdy wcześniej nie budowali biznesu MLM za pomocą internetu, próbuje uczyć inne osoby właśnie, jak to robić, jak budować ten biznes online. I tak samo większość firm marketingu sieciowego nie jest przygotowana do tego, aby budować ten biznes w internecie, ponieważ tak jak mówiłem, nie wszystko, co działa w internecie, zadziała w biznesie MLM. I żeby to Ci zadziałało, żeby biznes MLM świetnie prosperował w internecie, żeby to wszystko funkcjonowało, potrzebujesz takich trzech elementów i dopiero gdy właśnie to wszystko połączysz w całość, dopiero wtedy ten biznes zaczyna działać, dopiero wtedy powstaje taka, można powiedzieć, maszynka marketingowa, którą bez problemu będziesz mógł nazwać biznesem i będziesz mógł zarabiać wtedy w internecie. Zobacz, takie trzy elementy. Pierwszym elementem tej całej układanki, żeby to zaczęło działać, ponieważ jak mówiłem, nie wszystko, co działa w marketingu internetowym, będzie działać w biznesie MLM, a niestety większość osób próbuje ten biznes budować w ten sposób. Większość liderów, większość firm MLM nie wie po prostu, jak to robić. Ja, jak mówiłem, zajmuję się biznesem marketingowym i biznesem sieciowym, i biznesem internetowym od 2009 roku. I już udało mi się to połączyć. Na początku nie było łatwo, ale w pewnym momencie udało właśnie się połączyć te dwa światy i sprawić, żeby to zaczęło działać. Ale żeby to u Ciebie działało, musisz mieć trzy takie poszczególne elementy. Dopiero jak to połączysz w całość, to będzie funkcjonować. I pierwszym z tych trzech elementów jest tak naprawdę biznes sieciowy, czyli MLM. Pierwszym elementem jest MLM. Czyli jak widzisz, to jest biznes MLM. Firma MLM to jest tylko jeden z trzech składników. Dopiero jak będziesz mieć te trzy składniki, to będzie działać, ale sam MLM to jest za mało. I również z tego, co nieraz się słyszy w internecie, jak ludzie opowiadają, często słychać coś takiego, że produkt jest nieważny, że tak naprawdę firma jest nieważna, najważniejsze jest to, co ty robisz. Ale prawda jest taka, że biznes MLM jest bardzo ważny. Żeby wybrać Jeśli wybierzesz dobry biznes, to jest kluczowy moment, to jest pierwszy element całej układanki, ale biznes MLM jest kluczowy. Musisz wybrać odpowiednią firmę MLM, aby to wszystko działało. Nie wiem, czy znasz statystyki. Ostatnio słyszałem taką historię pewnego małżeństwa ze Stanów Zjednoczonych. To byli już liderzy, to już byli osoby, którzy zarabiali, to były osoby, które, to było małżeństwo, to jest małżeństwo, są osoby, które już zarabiają dobre pieniądze i oni w pewnym momencie postanowili wejść właśnie w marketing sieciowy, w biznes MLM. Oni już wcześniej zarabiali w internecie, w marketingu internetowym dosyć dobre pieniądze, tam 5-6-cyfrowe kwoty miesięcznie, również na programach partnerskich zarabiali i oni w pewnym momencie postanowili wejść właśnie do biznesu MLM. I oni w pierwszym swoim roku działalności, oni budowali ten biznes też chyba głównie za pomocą internetu, ale też robili takie spotkania face to face, jakieś tam ulotki i tak dalej, ale w pierwszym roku swojej działalności oni bezpośrednio pozyskali do biznesu 100 osób. W pierwszym roku działalności bezpośrednio zasponsorowali 100 osób do swojego biznesu. I w czym był problem? To nie jest zły wynik, nie? To jest pierwszy rok ich działalności w MLM-ie. Oni w ogóle nie wiedzieli dobrze, jak działa ten biznes MLM i tak dalej, ale mieli już wiedzę, oni wystartowali konkretnie po prostu i w pierwszym roku pozyskali 100 osób. Tylko problem polegał na tym, że po roku czasu z tych 100 osób w ich biznesie zostało około między 15 a 30% aktywnych osób. Czyli ze 100 osób zostało im około 15-30, to było mniej niż 30, bardziej w granicach 15 aktywnych osób, czyli osób, które robią zakupy, które zostały aktywne. Większość osób po prostu odeszła. Po roku czasu zrezygnowała. I to jest problem polega na tym, że to musisz tutaj wynaleźć jakiś sposób, aby pozyskiwać więcej tych osób, niż oni rezygnują. Zobacz, a to jest naprawdę duży problem. Ze 100 osób to oni się namęczyli, walczyli, były prezentacje, szkolenia i ze 100 osób po roku zostało im tylko około 30%, tam to było mniej niż 30% u nich. I to jest naprawdę duży problem, o którym większość osób nie mówi. I to jest w większości przypadków coś takiego, dzieje się w większości przypadków biznesów MLM, szczególnie takich produktowych. I to nie chodzi o to, żeby kogoś krytykować, ale takie są fakty, są statystyki nie tylko tego małżeństwa. I też pamiętam w jednym biznesie sieciowym czasami było tak, że w miesiącu pozyskało się 10 nowych partnerów biznesowych, ale rezygnowało 12 albo 13. Czasami pozyskało się, nie wiem, 15, rezygnowało 10. Czasami mówię, pozyskało się 10, rezygnowało 13, 14. Raz była taka sytuacja, że ze 150 aktywnych osób zespołu po miesiącu zostało niecałe 100, a później to spadło do zera.
Takie są fakty, są statystyki, o których praktycznie nikt nie mówi. Dlatego wybór odpowiedniego biznesu MLM jest naprawdę kluczowy, żeby ta cała machina zaczęła działać. O tych dwóch elementach, o drugim i trzecim elemencie powiem Ci w kolejnych filmach wideo, ale to jest wszystko naprawdę bardzo ważne. Czyli zobacz, biznes MLM to jeden z lepszych biznesów na rynku, ponieważ w MLM, w marketingu sieciowym masz gotowe produkty, to jest tak jakby gotowy biznes, który dostajesz. Tu masz wszystkie produkty, już masz gotowe, jakieś obsługi księgowe, wypłata prowizji, tymi rzeczami się nie musisz się przejmować. Po prostu wchodzisz, zaczynasz działać i promujesz. Tylko to jest problem. Te 15-30%, tak, to jest taka średnia, mówię nie tylko u tego małżeństwa, że średnio ze 100 osób po roku zostaje 15, maksymalnie 30% osób aktywnych, które zarabiają, aktywnych osób, które robią obrót, ponieważ biznes MLM, tak w skrócie, właśnie polega na tym, aby robić obrót we własnym sklepie. Nie? Czyli wymieniasz sklep na własny, na przykład jakiś tam inny sklep zewnętrzny wymieniasz na własny i kupujesz po prostu we własnym sklepie, czyli robisz obrót. I tego między innymi uczy się inne osoby. Ale problem polega na tym, że większość tego nie rozumie i zostaje jakieś 50-30%, czyli tu jest bardzo trudno zbudować stabilny biznes w tym wypadku. A jak wiadomo, tu od początku musisz, jeśli działasz w biznesie MLM, to od początku powinieneś być wzorem. Nawet jeśli jeszcze nie masz swojego zespołu, to od samego początku powinieneś być wzorem dla innych i powinieneś robić obrót w własnym sklepie na takim poziomie, na jakim chcesz zarabiać pieniądze. To oczywiście nie chodzi o to, żeby się zadłużyć, coś tam, nie wiem, żeby kupować tyle produktów, żeby, nie wiem, zrobić sobie magazyn z garażu. Nie o to chodzi. Po prostu od początku, jeśli działasz w MLM-ie, musisz być wzorem dla swojego zespołu, ponieważ ludzie swojego zespołu zrobią tyle, co ty, albo trochę mniej. Dlatego musisz być wzorem. Tutaj nie, ale niestety te statystyki tutaj psują cały biznes tak naprawdę. Bardzo trudno, są oczywiście osoby, które osiągają sukcesy, są tacy liderzy, ale większość niestety ponosi porażkę. Dlatego biznes MLM, odpowiednia firma MLM naprawdę jest kluczowa. I na to znalazłem rozwiązanie. Jak mówię, ja buduję mój biznes w internecie od 2009 roku. I gdybym na przykład, dzisiaj mamy, w momencie, gdy nagrywam ten film wideo, mamy rok 2020. I gdybym na te wszystkie elementy, gdybym to wszystko, co tu Ci pokażę, miał 3-4 lata wcześniej, to już dzisiaj tak naprawdę nie musiałbym nic zrobić. I na tą firmę, na odpowiedni biznes MLM ja właśnie czekałem ponad 10 lat, zanim go znalazłem, ponieważ znaleźliśmy rozwiązanie na ten problem. Jest taka pewna maszyna, taki pewien biznes sieciowy, gdzie te statystyki wyglądają na takim poziomie. Od 70 do nawet 90%. Widzisz różnicę między tym a tym? 15-30%, 70-90%. Czyli tutaj, w tym wypadku, w tej maszynie, średnie utrzymanie osoby aktywnej w zespole waha się między 70 a 90%, a nawet dochodzi do 95%.
I to jest wszystko zbadane, przebadane na przełomie 3-4 lat działalności. Są takie średnie właśnie w tej maszynie, którą Ci pokażę niedługo. Ale pamiętaj, że musisz mieć wszystkie trzy elementy. Czyli zobacz, tutaj masz ten problem rozwiązany. To jest naprawdę duży problem. Te 10-30% to jest ogromny problem w branży, o której nikt praktycznie nie mówi. Tutaj w tym pewnym biznesie, który Ci niedługo pokażę, jest od 70 do 90% utrzymanie aktywnej osoby. Czyli tutaj po prostu możesz spać spokojnie, ponieważ tutaj wiesz, że możesz zbudować naprawdę stabilny biznes. Nawet w czasach kryzysu, ponieważ ta maszynka tutaj, ona nie jest tak naprawdę uzależniona od kurierów. A jak mówię, mamy czas kwarantanny i tak dalej, jeśli kurierzy przestaną działać, to większość biznesów sieciowych na rynku będzie mieć problemy. Ale pamiętaj, że nawet jeśli oglądasz te wideo już po tym kryzysie, po tym czasie tego kryzysu, to i tak Ci się to przyda, ponieważ wiadomo, zawsze po burzy wychodzi słońce, nie? Ale kryzysy, pamiętaj, że jakiś tam kryzys powtarza się zawsze co jakiś czas, co kilka lat jest jakiś kryzys. Dlatego warto od razu się do tego przygotować i warto właśnie na samym początku wybrać ten odpowiedni biznes do współpracy. Mówię, gdybym ja znalazł coś takiego 3-4 lata temu i bym aktywnie działał od tego czasu, to już dzisiaj nie musiałbym nic zrobić praktycznie. Ale oczywiście jak nic nie robisz, to się nudzisz. Dlatego pamiętaj, wybór odpowiedniego biznesu MLM jest kluczowy, żeby to w ogóle miało wszystko sens. I tak mówiłem, porównaj sobie te statystyki. To są statystyki głównie średnie rynkowe. Większość biznesów MLM ma taki problem, że bardzo dużo osób po prostu odpada. Ty się namęczysz, walczysz i tak dalej, ale dużo osób po prostu wypada. Tutaj takie rozwiązanie znaleźliśmy, gdzie 3 razy, można powiedzieć, ten biznes jest 3 razy lepszy od innych. Oczywiście nikogo nie obrażając, ale patrząc na te statystyki, tak jest. 70 a 90%, jak to wygląda, a tu masz 15 a 30%. I ten biznes też nie jest tak za bardzo uzależniony od kurierów. Oczywiście też są tutaj produkty, bardzo dobre produkty fizyczne, ale nie tylko. Są też takie produkty, które nie wymagają kurierów. Dlatego jeśli na przykład w czasach kryzysu kurierzy przestaną jeździć, to ten biznes nie będzie tak bardzo nie będzie dotknięty jak inne. Nie będzie mieć aż takiego dużego problemu. Dlatego pamiętaj, pierwszym elementem z tych wszystkich trzech jest wybór odpowiedniego biznesu MLM. Ale pamiętaj, obojętnie jaki ten biznes jest świetny, jaki nie jest wspaniały, obojętnie jaki biznes sieciowy nie jest piękny, super wspaniały, to brakuje jeszcze dwóch elementów. I dopiero jak to wszystko będzie połączone ze sobą w odpowiedni sposób, pierwszy, drugi, trzeci element, dopiero wtedy będzie można powiedzieć, że masz prawdziwy biznes do zarabiania w internecie. Sam biznes sieciowy to jest za mało. Jeśli ktoś Ci proponuje biznes sieciowy do współpracy i tylko wyłącznie biznes sieciowy, to jest za mało. I też pamiętaj, Że ten akurat biznes tutaj sieciowy, on jest też przygotowany do tego, aby budować go w internecie. Ponieważ z tego, co zauważyłem, bardzo dużo firm MLM po prostu nie jest gotowa na to, aby w ogóle wystartować z promocją internetową. Brakuje tam narzędzi, odpowiednich szkoleń, odpowiednich materiałów, odpowiednich systemów. Tutaj przy okazji, że masz o wiele lepsze utrzymanie aktywnego klienta w zespole czy współpracownika, to jeszcze do tego ten biznes nie jest tak bardzo uzależniony od kurierów i oprócz tego ta maszyna jest przygotowana do tego, ona już jest przetestowana, aby ją budować przez internet. Ok, to na tyle. Jeśli chcesz, to po tym filmie wideo masz link do pewnego spotkania. Tam się dowiesz więcej szczegółów na temat właśnie systemów marketingowych, jak budować systemy marketingowe pod biznesem MLM. Jeśli chcesz, to kliknij mi poniżej i się zapisz. A w kolejnym filmie wideo pokażę Ci te dwa elementy. I pamiętaj, że dopiero jak będziesz mieć tą całość, te wszystkie, jak będziesz mieć połączone te wszystkie trzy elementy w jedność, ale wszystko musi być zbudowane w odpowiedni sposób. Dopiero wtedy będziesz mieć prawdziwy biznes do zarabiania w internecie, ponieważ sam biznes MLM, obojętnie jak jest wspaniały, a ten jest naprawdę bardzo dobry i bardzo mocny, sam biznes MLM to jest za mało. Musi mieć wszystkie trzy elementy. O tych dwóch elementach opowiem Ci w kolejnym filmie wideo. Także sprawdź sobie link poniżej i widzimy się w kolejnym filmie.